Dzień dobry, witam Was w ostatnim wakacyjnym podsumowaniu tygodnia. No trzeba przyznać, że cóż to były za rynkowe wakacje. Dawno tak gorącego i oczywiście nie mówię tutaj o pogodzie, rynkowego okresu wakacyjnego nie widzieliśmy. Ale cóż, w dniu dzisiejszym powiemy sobie między innymi o wystąpieniu szefa Fedu, czyli pana Powella podczas sympozjum Jackson Hole, o słabych, wręcz tragicznych danych P M I w Europie, o kolejnym możliwym ataku na Binance oraz kilku jeszcze innych ciekawostkach. Ale zacznijmy oczywiście od sytuacji makro. A tydzień rozpoczęliśmy bardzo no, niewinnie od kontynuacji odbicia na rynkach finansowych. Wydawało się, że taka sytuacja może mieć miejsce aż do piątku i wystąpienia szefa Fedu Powella w ramach sympozjum Jackson Hole. Jednak niedźwiedzie nie były tak cierpliwe i postanowiły zaatakować w środę rano czasu europejskiego po fatalnych danych P M I. Przede wszystkim zyskał dolar, jednak już sesja za, oceania, za oceanem przyniosła zwrot o sto osiemdziesiąt stopni po informacji o rozbiciu, no czy też może zamachu, <laughs> katastrofie samolotu i jeśli chodzi oczywiście o grupę Wagnera. Jeśli dołożymy do tego pozytywne oczekiwania co do wyników Nvidii, to był pełny obraz zwrotu akcji na rynku. Ale bykom starczyło sił tylko do późnego wieczora i zamknięcia środowej sesji. Czwartek przyniósł całkowite zanegowanie scenariusza optymistycznego i pogłębienie spadków. Rynek przymierzał się do wystąpienia Powella i miał obawy, no czy uzasadnione to już inna kwestia, o zmianę nastawienia Fedu w kwestii celu inflacyjnego na poziomie dwóch procent, gdyż jak dobrze wszyscy wiemy, inflacja nie odpuszcza nawet na moment. Na koniec tygodnia właśnie już doczekaliśmy się wystąpienia szefa Fedu i tutaj w kwestii samego wystąpienia i reakcji rynku no, wygląda na to, że rynek widzi możliwość podwyżki stóp procentowych w U S A w listopadzie. Pierwsza rynkowa reakcja to realizacja zysków na, z długich pozycji na dolarze i krótkich na pozostałych klasach aktywów, a po chwilowej przepychance chyba jednak wracamy do mocnego dolara i wyprzedaży na ryzykownych aktywach. Podsumowując, Powell powiedział, będziemy ostrożni, jeśli chodzi o kolejne podwyżki stóp procentowych. Niższa inflacja najprawdopodobniej spowoduje, że zobaczymy słabszy rynek pracy. I tutaj moja dygresja, póki co, jak wiemy, kompletnie mija się to z prawdą i przewidywaniami Fedu, ponieważ rynek pracy jest mocny. I kontynuując to, co powiedział Powell, wzrost gospodarczy wyższy od założeń również może wpływać na podwyżki stóp procentowych. I to w sumie tyle w kwestii najważniejszych dla nas zdań. A to, z czym rynek chciał się zmierzyć, czyli możliwość zmiany celu inflacyjnego przez Fed, została wyjaśniona przez Powella czy też Fed, no ponieważ, no, jak dobrze wiemy już, cel nie zmieni się, pozostaje na poziomie dwóch procent, więc dwa miesiące dobrych danych dotyczących inflacji to tylko początek, jeśli chodzi o ścieżkę i zaufanie, aby zbyć inflację z powrotem do dwóch procent. A dodatkowo pamiętajmy, że właśnie znacząco zyskały ceny ropy ostatnio, więc kolejny odczyt może być powyżej rynkowych oczekiwań. A odbiór danych może być mieszany, a właściwą reakcję zobaczymy albo w przyszłym tygodniu, Co oczywiście należy też pamiętać, że to jest koniec miesiąca, albo dopiero we wrześniu. No wczoraj w momencie kończenia nagrania dolar odrabia straty i ponownie testuje maksy względem euro, funta i jena japońskiego. Czyli euro-dolar i G B P U S D na minimach, a U S D J P Y pnie się mocno w górę. Bitcoin i E T H również w dół, a niedźwiedzie mają spory apetyt na więcej. Oczywiście jeśli chodzi o ceny i wykresy, będziemy je omawiać pod koniec naszego spotkania. A skoro właśnie już wspomnieliśmy o B T C i E T H, to oznacza, że czas przejść do kryptofundamentów. I tutaj mocno, e, mamy mocno spadające ceny meme coinów, gdzie prym wiedzie Pepe, którego cena w momencie przygotowania tego nagrania, e, spadła o prawie dwadzieścia pięć procent w ciągu ostatnich dwudziestu czterech godzin. A głównym powodem są ruchy na jednym z największych portfeli i obawy o tak zwany rug pull, czyli no, zwyczajny scam czy oszustwo, przekładając to na nasz język, gdzie twórcy projektu sztucznie zawyżają cenę tokena, a gdy ta jest satysfakcjonująca, sprzedają wszystkie posiadane tokeny i ulatniają się jak, no i tutaj już każdy może dopowiedzieć sobie sam co. A portfel należy do programistów Pepe i mówimy tu o ruchu szesnastu bilionów tokenów. Inny wczesny inwestor Pepe sprzedał dziewięćset trzydzieści dwa miliardy tokenów, inkasując pięćset czterdzieści dwa E T H. No cały rynek meme coinów, innymi słowy kapitalizacja rynkowa, traci w okolicach trzech procent. No jak zwykle, gdy nie wiadomo o co chodzi, no to na pewno chodzi o kasę. Jeśli spadek wartości i obawy o meme coiny to za mało, to więc teraz powiemy sobie o kolejnym prawdopodobnym zorganizowanym ataku na Binance. Tutaj zarówno Visa, jak i Mastercard wycofują się ze współpracy z kryptogigantem, jeśli chodzi o wydawanie nowych kart płatniczych. Według Binance Visa zatrzymała wydawanie nowych kart w, na terytorium Europy już w lipcu, natomiast Mastercard zakończy całkowicie współpracę z kryptogiełdą we wrześniu. Zarówno Visa, jak i Mastercard do momentu przygotowania tego nagrania nie skomentowały zaistniałej sytuacji. Jednak spekulacje rynkowe mówią, że głównym powodem takiego zachowania są globalne problemy Binance, giełdy, która od dłuższego czasu jest pod obstrzałem regulatorów na całym świecie. No sporo tych negatywów nam się pojawiło, co ma również odzwierciedlenie w cenach, jeśli chodzi o rynek krypto. I tak Bitcoin po poszukiwaniu stopów w kierunku dwudziestu pięciu tysięcy stabilizuje się nieco powyżej. Mieliśmy próbę powrotu w kierunku dwadzieścia siedem, ale tak naprawdę dopiero zamknięcie na koniec tygodnia powyżej dwadzieścia siedem i pół może być takim światełkiem w tunelu, w ramach którego kole-, kolejne wzrosty i próba short squeeze'u, czyli wyrzucenia najsłabszych krótkich z rynku, mogłaby mieć miejsce. A na chwilę obecną wygląda, że rynek może mimo wszystko chcieć sprawdzić byki i bardzo ważną strefę pomiędzy dwadzieścia pięć a dwadzieścia cztery i pół, przełamanie której mogłoby skutkować spadkiem w kierunku dwudziestu tysięcy i niżej, o czym nieco szerzej mówiliśmy w poprzednim tygodniu.
Z kolei Ethereum, no tutaj byki dwukrotnie, ale bez powodzenia próbowały powrócić powyżej tysiąca sześciuset osiemdziesięciu dolarów. No a tego typu sytuacja niesie ze sobą ryzyko przejęcia jeszcze większej kontroli przez sprzedających. Tym samym wsparcie psychologiczne w okolicach tysiąc pięćset jest bardzo zagrożone. Dopiero powrót powyżej wspomnianego poziomu tysiąc sześćset osiemdziesiąt może otworzyć drogę do ponownego testu psychologicznej bariery dwóch tysięcy i wyżej. No i to by było na tyle w ramach naszego ostatniego wakacyjnego podsumowania tygodnia. Skoro podczas słonecznych wakacji rynki nie przestały nas zaskakiwać, no myślę, że już nie można się doczekać, czego będziemy świadkami, gdy całkowicie na rynek wróci płynność. Jak zwykle proszę pamiętajcie, że to wideo ma tylko i wyłącznie charakter edukacyjny i rozrywkowy, można powiedzieć. Dlatego proszę, abyście zrobili własny research, zanim podejmiecie jakiekolwiek decyzje inwestycyjne. Wszystkiego dobrego i do zobaczenia, a raczej do usłyszenia za tydzień.